Dzień dobry. Chciałbym przedstawić Państwu książkę Monachomachia, czyli Wojna Mnichów Ignacego Krasickiego. Mimo że rzecz ma ponad dwieście lat, to, to, to ciągle, ciągle, ciągle śmieszy, po prostu ciągle śmieszy, bo opowiada o ludzkich przywarach, a, a, a cóż jest zabawniejszego niż śmianie się z ludzkich przywar. Książkę wydrukowaliśmy w nakładzie dwudziestu pięciu egzemplarzy, tak jak zwykle książki Ramblera. Jest ona oprawiona ręcznie, wydrukowana na papierze Fabriano, papierze bawełnianym, dającym bardzo specyficzny, bardzo miły, miłe odczucie przy dotyku. Na stronie tytułowej znajduje się grafika Tomasza Bentleya, bardzo popularnego ilustratora książek z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Całość jest oprawiona ręcznie w pełną skórę, zaopatrzona etui. Krawędzie bloków są marmoryzowane.